Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry The Forest. Moi drodzy, jak zapewne zauważyliście, jesteśmy właśnie w menu podczas gry, ale nie dzieje się tak bez przyczyny, ponieważ zapauzowałem sobie grę w idealnym momencie. Mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać to, po co tą grę zapauzowałem. Także, moi drodzy, tada! Zwróćcie uwagę, udało mi się odnaleźć polanę. Zresztą jest to polana tuż przy tym samolocie, który mi się rozbił. Moi drodzy, i mamy świnki, tak, które zostały dodane. No, mamy świnki, hello. Hello? Okej. Da się tą świnię, jak widzicie, zabić. Wygląda ona mniej więcej właśnie tak. Nie jest jeszcze jakoś super dopracowana, ale jest okej, moi drodzy. Jak widzicie, zbieramy z niej oto takie mięsko. No i ta świnia wygląda właśnie w ten sposób. Tak wygląda żywa. O, tu jest jeszcze jedna. Spoko. Jakaś szczęśliwa polanka nam się trafiła. Pobiegajmy troszkę za tą świnią. Zobaczmy ją w ruchu. No, także, moi drodzy, takie oto sobie dzikie świnki dodali. A w jednym patchlogu, czy tam changelogu piszą, że jest to wild pig. W drugim piszą, że jest to boar. Tak to się pisze. Czyta się pewnie inaczej. Moi drodzy, boar, czy pisząc boar po angielsku, mamy na myśli właśnie... Co ty mnie tu atakujesz? Czy żartujesz sobie ze mnie? Mamy właśnie na myśli dzika. No ale na dzika to mi to nie wygląda, moi drodzy. No troszkę tej śwince do dzika jeszcze brakuje. Także, moi drodzy, no ja myślałem, że oni coś już namieszali i oni w ogóle nie dodali tych dzikich świń. No ale jednak myliłem się, jak widzicie, te świnki są. O, jeszcze jedna, cześć! Fajne, fajne świnki, cieszę się, że są. Podejrzewam, że w przyszłości będzie można z nich pozyskiwać nie tylko mięso, ale też inne elementy. Trafiłem do wioski kanibali, ale za dnia jest tu tutaj dosyć spokojnie, można sobie tutaj powęszyć. Także, moi drodzy, ja teraz będę sobie planował zejść do podziemi, ponieważ myślę, że jest tam jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym wam pokazać. Mam nadzieję, że mi się to uda. Plus, moi drodzy, spróbuję w tym odcinku odnaleźć tą ściankę do wspinaczki, po której możemy wchodzić za pomocą tego climbing axa, który zdobyliśmy ostatnio w jaskini. Jeżeli uda mi się oczywiście znaleźć tą ściankę, to mam nadzieję, że do tego czasu również uda mi się znaleźć ten climbing axe, tak żebym mógł go zwyczajnie wykorzystać, tak żeby nie skończyło się to tylko na znalezieniu ścianki, ale także na, że tak powiem, wespnięciu się na nią, wepsnięciu, czy jak to tam inaczej można powiedzieć. Także moi drodzy, ja lecę szukać i widzimy się za sekundę. W porządku, moi drodzy, jak zapewne zauważyliście, jestem w tym oto miejscu i udało mi się znaleźć tą ścianę do wspinaczki. Skąd się domyśliłem? No moi drodzy, ona rzuca się w oczy raczej z mniej więcej około 50 milionów kilometrów, <laughs> bo jest strasznie wyróżniająca się. Plus, moi drodzy, u podnóża tej ściany znalazłem climbing axa, z którego tak się cieszyłem, że znalazłem go dziś na dnie jakiejś jaskini, jakby to miał być jakiś exclusive item. A moi drodzy, wystarczyło się rozejrzeć po mapie, znaleźć ścianę i mamy climbing axa po prostu na zawołanie. Pytanie teraz, jak się na to wspiąć. O, jest, patrzcie, pojawił się znaczek E. Wciskam. No i kurczę, wspina się. Można zejść, ale można też wejść wyżej. Zobaczmy. Hops, hops, a na boki? Nie, na boki nie. Do góry albo do dołu. I nie jestem w stanie też zobaczyć tam aż wysoko, ale chyba powinienem być w stanie, tak, mniej więcej się rozejrzeć, na jakiej jestem już wysokości. No zobaczmy, spróbujmy wejść na samą górę. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście znaleźć tą ścianę w swoim sejwie, no już jestem dosyć wysoko, i chcielibyście znaleźć tego oto climbing axa, da się zejść? Da się, patrzcie, widzicie? I pojawia się ten taki znaczek. Znaczek z narysowanym climbing axem. Moi drodzy, wystarczy, że będziecie szli sobie wzdłuż brzegu, aż w końcu dotrzecie do tej ściany, także to nie jest w ogóle skomplikowane. Docieracie do brzegu, idziecie cały czas albo w prawo, albo w lewo, obojętne, i w końcu nadziejecie się na tę ścianę. Także moi drodzy, sprawdźmy, jak się schodzi z kolei. No, nawet cień jest taki w miarę sensowny. Okej, rozglądamy się. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Jedyne, co mi się teraz nie podoba, to to, że cały czas dostaję ten komunikat, że moja postać jest spragniona i muszę znaleźć czystą wodę.
A problem polega na tym, moi drodzy, że mam przy sobie ten garnuszek, tak? Ale na przykład nie mogę tym garnuszkiem nabrać wody byle gdzie, bo ona się nie nabiera zwyczajnie. Jedyne miejsce, skąd chyba można nabrać tą wodę, to są te takie oczka wodne i chyba deszczówka. Także, moi drodzy, no cóż, ja sobie tutaj zapiszę grę teraz. Dobra, zapisałem sobie. Moi drodzy, i wyruszam. Jak widzicie, mam tutaj dwie flagi, dwa znaczniki. Postawiłem sobie je przy tych takich zejściach do jaskiń, na dno jaskiń. No i krwią się pokryłem z przyczyn niewiadomych, bo niczego nie zabijałem. Także, moi drodzy, nie pamiętam, do którego znacznika chciałem pójść, ale wybiorę się do niego, albowiem wydaje mi się, że mam dla was jeszcze jedną niespodziankę i mam nadzieję, że uda mi się ją wam pokazać. Co prawda nie będzie to proste, ale dołożę wszelkich starań, żeby, że tak powiem, zarejestrować to wydarzenie. Także, moi drodzy, widzimy się już za sekundę. W porządku, moi drodzy, jak zapewne zauważyliście, jesteśmy już przy jednym z moich znaczników. Jeszcze tylko sobie zmienię tutaj na tę zwykłą siekierkę i będziemy schodzić właśnie w tym miejscu do czeluści tej jaskini. Jeżeli chcecie naśladować moje ruchy na swoich save'ach, to podpowiem wam, jak znaleźć to zejście. Jest ono w miarę kluczowe, zaraz wam powiem dlaczego. Moi drodzy, mianowicie odnajdujemy sobie to drzewo, to wielkie, takie dziwne, pokręcone. Ono jest zaraz za tym klifem, przy którym ja sobie bardzo, bardzo długo budowałem bazę. Na pewno kojarzycie taki ustępek, za nim jest kotwica, tu zawsze była łódeczka, tu jest na dole taki namiocik, przy którym możemy znaleźć tą rebreather, czyli ten taki, ta maska do nurkowania. Moi drodzy, wchodzimy sobie na to wzgórze, dochodzimy sobie do tego oto drzewa, ok? I teraz, moi drodzy, stajemy naprzeciwko tego drzewa tak, żeby ten kamyk będzie tutaj zawsze, zawsze, moi drodzy, ten kamyk, żeby był, że tak powiem, leżał na tej samej linii co drzewo, moi drodzy. I teraz odwracamy się w lewika i tutaj, moi drodzy, macie zejście do tej oto jaskini. Banalniejszego wytłumaczenia nie ma, żeby tam trafić. Moi drodzy, to co teraz planuję odkryć, jest zainspirowane głównie jednym z filmików, który dostałem od was na maila. Także mam zamiar teraz tutaj odkryć pewną rzecz, którą mam nadzieję, że oczywiście uda mi się odkryć i chcę, żebyście byli ze mną podczas odkrywania tej rzeczy, bo naprawdę będzie to mega, mega poruszenie. Ja tutaj staram się odtwarzać mniej więcej te kroki, które mi pokazaliście w mailach, także zobaczymy. Moi drodzy, schodzimy i teraz pałaszujemy tą jaskinię. Zaraz zobaczymy, czy ja w ogóle do dobrej jaskini wlazłem. Latamy tutaj, biegamy. Zaglądamy we wszystkie kąty. Ale nie tak aż intensywnie, żeby się zgubić. Tak delikatnie buszujemy. Okej. O, lina może się przydać. No i siekiera. Okej, moi drodzy, jesteśmy. Zwróćcie uwagę, że na tym płotku, które tu jest, zostały porozwieszane, pozaczepiane krzyże. Okej. A czemu ja zbieram liście? Już 77 liści podniosłem? 105. Także, moi drodzy, rozwalamy ten płotek. Patrzcie, to jest normalnie najlepsza metoda na zbieranie liści. Okej. No i lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy dalej. Niestety to jest ten moment, w którym ja nie pamiętam dalszej drogi. <laughs> Także, moi drodzy, mam nadzieję, że jakoś uda się odnaleźć to miejsce, na którym tak bardzo mi zależy. Chciałbym je po prostu zobaczyć na własne oczy i potwierdzić, czy to, co ja widziałem na filmie, to czy to jest fake, czy to jest real deal. Coż to jest? To są jakieś organy ludzkie. Widzimy tutaj chyba nerkę, serce, dwie nerki, serce i wątrobę. Może tutaj trzeba pójść? No co jest, kurczę, teraz z tymi płotkami? Aha, one są... Czyli raczej to nie tutaj. Cholera, mogłem baczniej oglądać ten filmik. Niestety teraz przez to nie mam pojęcia, gdzie iść. Ewentualnie w ostateczności. Ale nie chciałbym tego robić. O, tu jest jakieś zejście. Chyba to tutaj. Dobra, schodzimy. Schodzimy jeszcze niżej, moi drodzy. Chyba tak tam było. Mam nadzieję, że się nie pogubię. Zresztą samo... O Jezus. Dobra, zawijamy te czachy. Jeszcze jedno zejście. No teraz to już totalnie nie mam pewności, czy ja naśladuję w dobry sposób. O Jezu. Jezu, jakbym teraz zginął, to bym chyba normalnie się poharatał. Tyle po prostu drogi przebytej na marne. Na szczęście mam zapisane już, że tak powiem, pokusiłem się o zapis. Dobra, wybrnijmy z tego miejsca. Okej.
Uff, dobra, jesteśmy bardzo, bardzo nisko, moi drodzy. Pamiętajcie, że zeszliśmy aż dwa poziomy. Wow. Nice, moi drodzy. Coś my tu podnieśliśmy. I co? Czy to jest jakiś ekskluzyw, który nie ma miejsca u nas w plecaku? No nie ma, moi drodzy, miejsca. Tak jak mapa chociażby, po podniesieniu której ona pojawiała się tutaj w ekwipunku, tak ten krucyfiks, który podnieśliśmy, no, moi drodzy, już się tutaj w ekwipunku nie pojawił, czyli nie jesteśmy w stanie go w żaden sposób wywołać. To była jedna z rzeczy, którą chciałem wam pokazać, ale brnijmy dalej tą ścieżką, usłaną krzyżami wręcz. Pamiętajcie, moi drodzy, że były krzyże na tamtej furtce, bramce, płotku. Moi drodzy, kolejny ekskluzyw. Zwróćcie uwagę, mamy tutaj martwego nurka, a obok niego sprzęt do nurkowania i zapasowa butla. Już mam dwa R kontenery, zwróćcie uwagę, mogę nurkować teraz po prostu do obrzygania się. Podejrzewam, moi drodzy, że będę musiał wejść do wody i na tą okazję wziąłem ze sobą, o matko święta, wziąłem ze sobą latarkę. Wait, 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 latarkę. Okej, i widzę, że tego nie widzimy teraz, ale to, moi drodzy, jest woda już tutaj. Także ja ubiorę sobie swój skafander. O, patrzcie, w ogóle niepotrzebne jest. <gasps> Genialnie. Patrzcie, ja nie wpadłem na to, żeby tą maskę do nurkowania nałożyć w jaskini. Zwróćcie uwagę, ona spełnia nam funkcję noktowizora. Teraz tak naprawdę używanie latarki bądź zapalniczki totalnie mija się z celem. Zwróćcie uwagę, zapalniczka w ogóle nam nie rozświetla. Super jest ta maska. To od dzisiaj tylko w niej eksploruję jaskinię. Zwróćcie uwagę, każdy jeden szczegół będzie tutaj widać. Także, moi drodzy, zobaczmy. Kurczę, myślałem, że w masce będzie nieco więcej widać, szczerze przyznam. Ale widać niestety bardzo, bardzo niewiele. No nic, brniemy dalej, moi drodzy. Skoro dali nam sprzęt do nurkowania tuż przed jakąś wyrwą w jaskini, no to, moi drodzy, mi nie pozostaje nic innego, jak tutaj właśnie zanurkować.
totalnie nic nie widząc, obierać mniej więcej drogę. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, to możecie kopiować moje ruchy i dotrzeć w to samo miejsce na swoich save'ach. Ciekaw jestem, czy jest możliwe... Wow, okej, można stąd wyjść na moment. Obejrzyjmy sobie zatem tę jaskinię. Czyli zwróćcie uwagę, moi drodzy, ile ja musiałem przepłynąć, żeby znowu wybrnąć na powierzchnię. Popływajmy sobie teraz w ten sposób. Pozachwycajmy się tym terenem. Bo tam jest czegoś dużo. Chyba są jakieś patyczki. Ja nie będę tej maski zdejmował, bo ona tutaj naprawdę genialną funkcję latarki nam spełnia. Mamy kolejną butlę z tlenem. To już trzecia, zwróćcie uwagę. Jestem napompowany tymi butlami. Mogę nurkować dosłownie non-stop. Kupa kasy tutaj leży. Kupa patyków, alkoholu, rac. Dobra. Kolejny umarlaczek. Moi drodzy, powoli się zbliżamy. Czuję to w kościach, że powoli zbliżamy się do czegoś epickiego. Okej, chyba będzie kolejne zejście pod wodę. Lub też nie, spróbujmy. Nie, będzie trzeba zanurkować niestety. Uff. Bez maski, moi drodzy, by się nie obyło, ale na szczęście producenci są na tyle wspaniałomyślni, że tuż przed tą niesamowitą lokacją dostarczają nam taką maskę wraz z trzema butlami. Także naprawdę szacun. Fajnie, miło z ich strony. Ale moi drodzy, szykujcie się. Normalnie ja naszykowałem sobie drugą parę gaci. Słyszycie? Naszykowałem sobie drugą parę gaci. Przywiązałem się do fotela, co by nie spaść. I moi drodzy, jeszcze chwila. Jeszcze moment. Oj, racę odpaliłem. Zwróćcie uwagę, kolejny climbing axe. Ok, co my tu mamy? Czachy. Zobaczcie na tego szkieleta. Pomóż mi! A zobaczcie na tego szkieleta. O nie! Co to jest? Moi drodzy, właśnie w to miejsce chciałem was zabrać. Zwróćcie uwagę, Mamy dwa szkielety wskazujące na to, że chyba tam jest coś mega. Szczególnie ten szkielet, on robi takie wrażenie, zwróćcie uwagę, tak jakby się przed czymś zasłaniał, albo tak jakby za kimś wystawiał rękę, na zasadzie wróć do mnie, albo nie porywaj go, albo coś takiego. Ten z kolei przeżywa sytuację, uciekaj, a on nie. I zwróćcie uwagę, co tu się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Myślałem, że filmik, który mi podesłaliście, to jest zwykły fake, jakaś iluzja, jakaś totalna demagogia. Ale zwróćcie uwagę, moi drodzy, co udało mi się znaleźć. Nie mam zielonego pojęcia, co może się kryć za tymi wrotami. I też niestety, ale nic totalnie przez nie nie widać. Nawet przez tutaj tą szczelinkę też nic nie widać. I też niestety nie widzę żadnych dźwigni, żadnych guzików, żadnych pokręteł. Niczego niestety nie widzę. Także, moi drodzy, jest to na pewno wyjątkowe i ekskluzywne miejsce, gdzie z tego, co widziałem na polskim YouTubie, nie wiem, czy ktoś tutaj dotarł, ale jeżeli dotarł przede mną, to oczywiście winszuję i czapki z głów. Ja oczywiście tego miejsca również bym nie odkrył bez waszej pomocy, także tutaj również super z waszej strony, że podsyłacie mi takie materiały na maila. Także, moi drodzy, sami widzicie, że twórcy gry naprawdę potrafią zaskoczyć. Mega, mega ekskluzyw według mnie. Robi mega wrażenie ta miejscówka. Zdejmijmy tą maskę. Patrzcie, bez maski jak jest. Zakładam maskę i noktowizor normalnie się odpala. Weźmy latarkę i zdejmę maskę. Zobaczcie, moi drodzy. Tak ta lokalizacja właśnie wygląda. Te wrota są, teraz widzę na latarce, takie zardzewiałe, strasznie potężne. Widać, że to są ciężkie, ciężkie wrota. No i kurczę, nic nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co jest za nimi. Są tak zazębione, no że totalnie nie ma możliwości, żeby tam zajrzeć. Także, moi drodzy, mam nadzieję, że jakby to powiedzieć, podpaliłem waszą żądzę oglądania i waszą żądzę grania w The Forest. Także, moi drodzy, odszukujcie te miejsca, piszcie w komentarzach pod tym filmem, jak wam się wydaje, co to może być za miejscówka. No i moi drodzy, ja bardzo, bardzo dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Widzimy się w następnym już niebawem. Także pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się i do następnego.